W przededniu strasznego dnia. Drogi kochany ojczulku, szkoda, że nie może pan widzieć, jak się całe kolegium obkuwa. Zapomniałyśmy, że istniało kiedyś coś takiego jak wakacje. W ciągu ostatnich czterech dni pakowałam sobie do mózgownicy pięćdziesiąt siedem słówek nieregularnych. Mam nadzieję, że utrzymam je w niej aż do egzaminu. Niektóre z dziewcząt sprzedają swoje podręczniki po ukończeniu roku, ale ja postanowiłam zachować moje. Potem, jak już zdobędę dyplom, będę miała całe moje wykształcenie ustawione na jednej półce w bibliotece. I ile razy będzie mi potrzebny jakiś szczegół, będę wiedziała, gdzie go szukać. I znajdę, na pewniaka. Uważam, że to daleko łatwiejszy sposób niż usiłowanie utrzymania wszystkiego w głowie. Julia Pendleton wpadła do mnie dzisiaj wieczorem z małą wizytą ceremonialną i pozostała całą godzinę. Weszła na temat rodziny i niepodobna było odciągnąć jej od nikogo. Chciała koniecznie wiedzieć, jak się nazywała moja matka z domu. Jak się panu podoba ta impertynencja? Pytać o rodowód matki, istotę wychowaną w ochronie dla podrzutków. Nie miałam odwagi powiedzieć, że nie wiem. Bąknęłam więc pierwsze lepsze nazwisko, jakie przyszło mi do głowy. Było to akurat Montgomery. Nie zadowoliło jej to jednak. Chciała jeszcze wiedzieć, z jakich Montgomerych. Czy tych ze stanu Massachusetts, czy z Virginii. Jej matka była z domu Rutherford. Rodzina ta przybyła na naszą półkulę w Arce i skuzynowana była przez małżeństwo z Henrykiem ósmym. Ze strony ojca jej rodowód sięga jeszcze dalej niż do Adama. Na szczytowej gałęzi jej drzewa rodowego gnieździ się wyższy gatunek małp ze specjalnie jedwabistym włosem i szczególnie długimi ogonami. Chciałam panu napisać dzisiaj miły, wesoły, zajmujący list, ale jestem zanadto śpiąca i za dużo mam Pietra, to znaczy boja. Nie do pozazdroszczenia jest ten los nowicjuszki. Pańska trzęsąca się ze strachu przed egzaminem Aga Abbott. Niedziela. Najdroższy opiekunie ojczulku, mam straszną, okropną, fatalną dla pana nowinę, ale nie chcę od niej zacząć. Postaram się wprawić pana przedtem w dobry humor. Agata Abbott zaczęła być autorką. Poemat pod tytułem Z mojej wieży ukaże się w lutowym zeszycie naszego miesięcznika na pierwszej stronie, co jest wielkim zaszczytem dla nowicjuszki. Nasza profesorka angielskiego zatrzymała mnie w drodze do kaplicy wczoraj wieczorem i powiedziała, że to bardzo ładny utwór, z wyjątkiem szóstego wiersza, który ma o jedną stopę za dużo.
Przepiszę go dla pana na wypadek, gdyby miał pan ochotę przeczytać. Zaraz, zaraz. Pomyślmy, co mogłabym jeszcze powiedzieć panu przyjemnego. Mam. Uczę się jeździć na łyżwach i potrafię już ślizgać się wcale przyzwoicie i zupełnie sama. Nauczyłam się też puszczania po linie z dachu sali gimnastycznej i przeskakiwania przez trapez wysokości trzech stóp i sześciu cali. Mam nadzieję, że uda mi się wkrótce dociągnąć do czterech stóp. Wysłuchałyśmy dzisiaj z rana wielce budującego kazania, wygłoszonego przez biskupa z Alabamy. Tekstem jego było: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Poruszył w nim konieczność przeoczenia cudzych win i niezniechęcania bliźnich zbyt surowym ich sądzeniem. Pragnęłabym, żeby pan go wysłuchał. Mamy najsłoneczniejsze, oślepiające, promienne, zimowe popołudnie z soplami lodu zwisającymi z drzew iglastych, z puszystą, grubą oponą śnieżną, otulającą miękko cały świat. Wszystko tonie w niej z wyjątkiem mnie jednej. Ja jedna tonę w smutku. Uginam się pod ciężarem przytłaczającej troski. A teraz, Agato, zdobądź się na odwagę. Musisz wyjawić straszną nowinę. Nie ma co zwlekać dłużej. Ale czy już na pewno udało mi się wprawić pana w dobry humor? Ścięłam się z matematyki i z prozy łacińskiej. Mam z obu tych przedmiotów poprawkę i przystępuję do następnego egzaminu za miesiąc. Bardzo mi przykro, że pan dozna rozczarowania. Poza tym nic a nic mnie ta cała sprawa nie obchodzi, bo czuję, że nauczyłam się wielu rzeczy nieobjętych wykazem. Przeczytałam siedemnaście powieści i całe korce poezji, naprawdę potrzebnych powieści, jak Targowisko Próżności i Alicja w Krainie Czarów. Przeczytałam eseje Emersona, Życie Scotta, pierwszy tom Cesarstwa Rzymskiego Gibbona, pół tomu biografii Bonaventuro Celliniego. Wychodził na zwykłą przechadzkę i po drodze zdążał zabić człowieka, jeszcze przed śniadaniem. Widzisz więc, ojczulku, że najwięcej rozwinęłam się umysłowo i jestem inteligentniejsza niż byłabym, gdybym wyłącznie kuła łacinę. Czy zechce mi pan wybaczyć ten jeden raz, jeśli przyrzeknę, że już nigdy się nie zetnę? Pańska w worku pokutnym i z głową posypaną popiołem skruchy Aga. Drogi mój opiekunie ojczulku, czuję się trochę samotna dzisiaj i stąd ten dodatkowy list w środku miesiąca. Na dworze roztrożyła się straszna burza. Śnieg wali w szyby mojego okna i o mury mojej wieży. Wszystkie światła w całej osadzie naszego kolegium pogaszone. Tylko ja po wypiciu czarnej kawy nie mogę zasnąć. Urządziłam dzisiaj wieczorem proszoną kolację u siebie. Gośćmi moimi były Sally, Julia i Leonora Fenton. Miałyśmy sardynki, przypiekane grzanki, marmoladę i kawę. Julia raczyła przyznać, że się dobrze bawiła, a Sally została, aby pomóc mi pozmywać talerze i filiżanki.
Mogłabym z wielką korzyścią dla siebie poświęcić teraz trochę czasu łacinie, ale nie ma co się łudzić. Nie jestem zbyt zapaloną łacinniczką. Skończyłyśmy Liwiusza i De Senectute, a teraz przechodzimy de Amicitia. Czy nie miałby pan nic przeciwko udawaniu w pewien czas mojej babki? Sally ma babkę, a Julia i Leonora mają nawet każda po dwie. I dzisiaj wieczorem opowiadały każda o swojej i przeprowadzały porównania pomiędzy nimi. Niczego nie pragnęłabym tak bardzo jak posiadania babki. To takie godne, szacowne pokrewieństwo. Jeżeli więc naprawdę nic nie ma pan przeciwko temu, wczoraj, będąc w mieście, widziałam prześliczny czepek koronkowy, przybrany liliowymi wstążkami. Mam zamiar zrobić panu prezent z niego na pańską osiemdziesiątą trzecią rocznicę urodzin. To zegar wieżowy wybija dwunastą. Wydaje mi się, że zaczynam być trochę śpiąca. Dobranoc, babuniu. Kocham cię bardzo, Aga. Idy, to znaczy piętnasty dzień marca. Drogi O O P D. Uczę się prozy łacińskiej. Uczyłam się jej, będę się jej uczyła, będę wciąż w trakcie uczenia się jej. Mój powtórny egzamin odbędzie się na siódmym wykładzie w przyszły wtorek. Muszę go zdać. Jak nie, to pęknę ze złości. Może się więc pan wkrótce spodziewać wiadomości o mnie i albo, że jestem cała, nienaruszona, szczęśliwa i wolna od warunkowych egzaminów, albo że pozostały ze mnie tylko szczątki. Jak będzie już po wszystkim, napiszę do pana przyzwoity list. Dzisiaj wieczorem mam nie dającą się odłożyć konferencję z Ablativus Absolutus. Pańska w wyraźnym pośpiechu A A.